Ale nie, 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 nie u nas, bo w naszym słuchowisku Jekyll i Hyde to dwie osobne jednostki, tylko że uwięzione w jednym ciele, które dodatkowo ulega gwałtownym zmianom w zależności od tego, który z nich aktualnie przejmuje kontrolę. Co też istotne, motywację Jekylla w scenariuszu zaczerpnęłam z musicalu, nie z książki, więc Jekyll stworzył H J siedem, swój specyfik, bo wierzył, że dzięki niemu oddzieli dobro od zła w człowieku i mm, według niego miało to umożliwić mu zbawienie świata i całkowite wyeliminowanie zła. Ale pewnie jak się domyślacie, chciał dobrze, a wyszło jak zwykle. Więc nie dość, że niczego nie wyeliminował, to jeszcze spowodował skumulowanie się wszystkich najgorszych cech ludzkości i powstanie Hyde'a, który zachowuje się jak taki wredny, bardzo inteligentny pasożyt, który wyniszcza zaatakowany organizm fizycznie i psychicznie z czystą satysfakcją. Scenariusz zaczęłam od retrospekcji. Fani musicalu na pewno rozpoznają kilka wydarzeń prosto właśnie z tej adaptacji. Następnie mamy przeskok o miesiąc i przechodzimy do fabuły alternatywnej, czyli tej głównej. A co w przeciągu tego miesiąca się działo? Bardzo dużo. Ale krótko mówiąc, Hyde szaleje. Morduje ze szczególnym okrucieństwem, nęka Lucy, czyli dziewczynę, której kiedyś Jekyll pomógł, i jeszcze zmusił Jekylla do tego, żeby w testamencie przepisał Hyde'owi efekty całej swojej wieloletniej pracy na wypadek ahem, niewyjaśnionej śmierci lub zaginięcia Henry'ego Jekylla. Zaciekawiłam Was? Jeżeli tak, to koniecznie czekajcie na nasze debiutanckie słuchowisko pod tytułem Just the Two of Us – Niewiarygodna historia Jekylla i Hyde'a, które już niedługo opublikujemy na Spotify i YouTubie.